Hej, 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 z tej strony Benek. Zapraszam na pierwszy próbny odcinek. Gra nazywa się Tropico 5. Gra jest z CD Actiona, z wydania. Mamy dzisiaj, co tam mamy za miesiąc? Jest to maj. Jak wiecie, z tego roku. Delikatnie tylko jeszcze trochę przyciszę muzykę, bo być może będzie za głośno muzyka. Także tutaj takie małe jakieś tam detale, tryby, wszystko możecie sobie sprawdzić, jak to wygląda całym w grze Tropico. Podstawa cała, wszystkie alternatywy, wyburzenie, co i jak, prędkość. Możemy sobie dokładnie zobaczyć, gdzie mamy co przypisanego do danej funkcji. Trochę jest to dziwnie zrobione, no ale całość jest taka już, jak widać, konkretna. No dobra, jakieś tu detale wysokie, wszystko mamy na wysokich. Jakość trawy, wody wysokie, więc wszystko będzie idealnie, fajnie. Wszystko jest na wysokich zrobione. Jest też tryb wieloosobowy w Tropico. W trybie wieloosobowym też możemy grać pomiędzy sobą. Ustawiamy sobie po prostu graczy, tak, przyjaciół, który posiada tą grę. I możemy razem rozgrywać sobie, budować całościowe wszystko. Twórca gry, tak? Twórca gry, aktualna wersja to jest 1.09. Haemimont Games, dyrektor kreatywny i tu macie wszystkich, dyrektor techniczny, główny projektant Blizzard, programista, całe środowisko tego. Także to będzie takie małe wprowadzenie, które zachęci. Gra jest bardziej podobna do SimCity, City Skylines, do tego typu projektów, rzeczy, tylko że gra różni się bardziej. Tutaj mam jakby decydujemy o większości rzeczy w tej grze, więc może to być też jakaś tam forma, wiecie, po prostu, nie, rozegrania, rozłożenia tego wszystkiego. Oczywiście więcej tu chyba nie będzie trzeba będzie mówić o tym, możecie sobie tylko zobaczyć programistów, artystów, wszystkiego, którzy tworzą tą grę. No i dobra. Na pierwszy rzut jeszcze osiągnięcie.
Dla początkujących tu możemy wszystko sobie, mamy 9 do zdobycia. Dla początkujących, później nowy początek, dzień 0, powrót do przyszłości, takie ten tryb wieloosobowy. Tak, aktualnie logujemy się po prostu czy coś tego typu i chodzimy. Tak jak macie przy tym samym użyciu konta swojego, użytkownik, hasło, hasło zapamiętane tak, żeby albo otworzyć nowe konto i po prostu grać jakby na nowym koncie ze znajomymi, a te konto jakby takie, wiecie, macie do pojedynczego trybu. Nową grę zaraz przedstawię. Myślę, że to powinno wam przybliżyć grę Tropico. A w międzyczasie przedstawię gdzieś tam, będę miał zrzuty, w którym roku gra wyszła i tym inne podobne po prostu, gdzie można się zapoznać z grą. Także żebym miał wszystko przedstawione dokładnie. Może jednak zobaczę sobie zaraz na internecie, będzie szybciej. Zobaczymy tak, kiedy wyszła gra Tropico. To jest Tropico 5. Tropico 5. Tak, Tropico 5. Zobaczymy sobie takie małe streszczenie na grach online. Wydawcy, twórcy, kto to jest twórca, kto jest wydawcą tej gry. Teraz tak. Premiera w USA 23 maj. W Polsce została wydana 31 marca 2015 roku. Więc jest to, że tak powiem, roczna gra u nas. Światowa data premiery 23 marca 2014 roku. Nie wiem, czemu ten poślizg był taki mniej więcej w różnych kontynentach. Tam w USA, między Polską a USA, nie wiem. Może to chodziło tylko wyłącznie o tłumaczenie po prostu napisów i innych rzeczy. Wydawca CD Projekt. Jest to dobry wydawca. Wydawca polski oczywiście CD Projekt, a wydawca to jest Kalypso Media. Jest to niemiecka firma, niemiecki wydawca. Tak jak widzicie, gra nawet na CD Projekcie zbiera nawet dobre oceny. Wymagania co do gry są nawet rekomendowane takie, że Nawet jeśli macie starszy sprzęt, bez problemu sobie zagracie w tą grę. Gra potrzebuje też internetu. Mówię, jest też tryb single player, jest tryb multiplayer przez internet. Gra zbiera takie małe ceny. Tak jak widzicie, cenę gry jak wyszła 54,90 zł. Aktualnie teraz, powtarzam się jeszcze raz teraz aktualnie jest w CD Actionie ta gra. Możecie sobie ją zdobyć, kupując nowy CD Action z maja teraz tego roku. I możemy przybliżone ceny zobaczyć sobie na innych platformach. Topico, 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 jest Tropico 5. Tropico 5 to jest całe zestawienie wszystkich jakby takich gier dodane w jedną grę. W tym momencie to jest 42,90, 39,99 na cdtp.pl. Nie znam także bardzo, nie kupowałem u innych dostawców. Na gry.pl 62, grymel.pl 69,90, Tropico 5 na tutaj zaś jest wersja cyfrowa, tamta wersja była prawdopodobnie pudełkowa, tak. Także macie szansę. A wersja cyfrowa jest niestety droższa, bo jest to wersja, gdzie trzeba mieć klucz posiadać. Co by tu więcej mówić? Cały komplet, kolekcja cała wersji gry, czyli Tropico komplet ze wszystkimi dodatkami, z rzeczami, kosztuje 149,99. Myślę, że to będzie na waszą kieszeń, jeśli was stać, jeśli macie dostateczne środki, żeby sobie kupić tą grę. Spróbujcie. Są też wersje na Xboxa 360, na PS4. Myślę, że to jest jakaś konkurencja dla gry Cities Skylines. Tyle, że trochę rozbudowana. Takie plusy, minusy, screeny, tak wam pokażę screeny stworzone przez gry gryonline.pl. Nie jest to źle, to nie wygląda. To jest akurat wszystko po angielsku, ale świat wygląda mniej więcej tak, że można sobie przybliżyć coś takiego jak City Skylines, remontować. Widzimy, co się nam buduje w międzyczasie, coś się nam buduje z boku, to my tutaj widzimy z naszej strony, tak? Po naszej lewej stronie do góry nam się pojawi okienko, wartość budowanej rzeczy albo wartość przewożonych rzeczy. Kolejny jakiś taki plus mały. Tutaj jakby takie nasze misje poboczne, zbieramy, co musimy zrobić, co musimy stworzyć do tej gry, tak, takie wiecie, takie jakby podmisje, dodatki. Kolejna rzecz, która ciekawa, Przy full detalach, przy wszystkim widzimy dokładnie, jak poruszają się te maszyny tutaj. To zobaczycie w odcinku pierwszym, albo w odcinku takim przywitalnym, przy początkowych. To będzie odcinek jakby takiego wejścia w ten świat Tropico 5. Pierwsze wyjścia pierwszego w ten świat Tropico. W tle słyszycie muzykę z gry Tropico 5. Nie wiem, czy będą prawa autorskie, jak będą prawa autorskie, będę musiał wyłączyć tą też muzykę przy nagrywaniu pierwszego, że tak powiem, kolejnych odcinków. Ale zaraz sobie zobaczymy. To jest twórcą muzyki, więc i podam, że po prostu tak jest, powinno być. Jednak gra nie powinna mieć żadnych jakichś tam problemów. Wprowadzenie do gry. Myślę, że gra ma potencjał na naszym rynku, że są osoby, które w nią grają. Jest to dość ciekawa gra, podobna gra do serii budowania miast. Też wydawca gry nie jest obcy, bo to jest TP.pl, więc twórca, który zna się na rzeczy. Jednak mówię, jednak głównym wydawcą jest niemiecka firma. Możemy też tak, w grze możemy też zrobić jakby takie postacie, tak jak widzicie na screenie ze strony gryonline.pl. Możemy też zrobić wygląd postaci, czyli to jest akurat to jest piekarz, możemy wszystko zrobić, jego umiejętności, jego talenty, jego wynagrodzenie, możemy go zwolnić, no wszystko. Gra ma potencjał bardzo duży co do tego typu rozrywki. Dobra. Przy full detalach bardzo wszystko fajnie wygląda. Na serio bardzo wszystko fajnie wygląda. Zaraz wam pokażę mniej więcej, jak to będzie fajnie wyglądało, żebyście mieli jakąś taką pewność, że gra nie jest jakaś zbugowana czy coś tego typu. Tworzymy duże, duże aglomeracje. Mamy swoje potencjały budowlane, takie rzeczy. Miasto po prostu cały czas rozwijamy. Dobra, i to będzie chyba na tyle. Ostatnie screeny wam pokażę. Dość fajnie to wygląda, nawet powiedziałbym, czasami może być lepiej niż City Skylines, jednak no nie wiem. Posiadam w swoim asortymencie też City Skylines. Fakt faktem nie zagrałem jeszcze w City Skylines, chociaż powinienem zagrać, tak? No, możemy też cyrk zbudować. No i dobra, jeszcze z tym tutaj zakończymy to sobie na tym to. I te wprowadzenie do gry, tak powiem, skończy się na tym teraz. Jednak myślę, że Myślę, że tak powinniśmy to zakończyć, ale czy będziecie chcieli, żebym w to grał? Oczywiście wrzucę tam 2-3 odcinki z tego, żebyście wiedzieli co i jak, z czym to się je. Jeśli wam się spodoba, będą serie, jeśli wam się nie spodoba, po prostu będą, tak? Będzie tam jakaś rozgrywka kilkugodzinna, kilkuminutowa. Może też odpalę Steama, jeśli dobrze mi się to wszystko zgra. I po prostu z automatu będzie Steam leciał, tu sobie to oglądał, co piszecie na drugim ekranie. Jednak mam to połączone przez kartę graficzną, więc po naciśnięciu przycisku widzicie mój zbiór, tak? No niestety tak jest, a to co jest trochę dziwne. Także na tą chwilę żegnam się z wami, witam, zaproszę was na kolejny odcinek. Jeśli się pojawi, jeśli wam się spodoba wprowadzenie do Tropico 5. Zostawcie komentarze, jeśli wam się spodobało, lajki. Zasubujcie po prostu, jeśli wam się to podoba. Jeśli wam się spodobało po prostu taki wstępny rekonesans gry dla was. Myślę, że niektóre osoby też to w tą grę grały, więc możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Ale jeśli wam się spodoba, zobaczcie sobie to u mnie. Na razie, widzimy się już niedługo.